Dzień dobry, to są Emocje i Pieniądze, kolejne emocje, kolejne pieniądze. Jan Szpetulski, Łazarowicz.
Ludwik Sobolewski.
I dzisiaj postanowiliśmy porozmawiać o giełdzie, o inwestowaniu. Będziemy mówić o rynkach akcji, na tym się skupimy. I są pewne twierdzenia, pytanie, czy to są mity, czy to są prawdy, rzeczywiście ważne wskazówki dla czy to początkujących, czy to już bardziej dojrzałych graczy giełdowych. Janek, mówi się, że wiedza jest potrzebna, że wiedza jest niezbędna. Często to słyszymy w ogóle, edukacja ta giełdowa, którą prowadzimy od początku lat 90., to się wspierała na takim przekonaniu, na takim właściwie dogmacie czy aksjomacie, że trzeba wiedzieć wiele o spółkach, wiele czytać, żeby mieć obraz rynku. Czy to jest potrzebne?
Bardzo dobre pytanie. Na każde tak postawione pytanie możemy odpowiedzieć zapewne i twierdząco, i przecząco. Wydaje się, że wiedza w każdych naszych działaniach prywatnych, zawodowych, czy powiedzmy takich okołozawodowych, inwestycyjnych, które są gdzieś tam poza tym naszym głównym sposobem zarobkowania, to jednak na pewno ileś tej wiedzy jest nam potrzebna i to ileś no warto sobie dobrze określić, bo wydaje się, że tak jak dzisiaj dużo mówimy o tym, że jest to czas big data, dużej ilości dostępnych informacji, agregacji ich i zbierania w takie ogromne zbiory. Wydaje się, że to samo jest z tą wiedzą potrzebną do inwestowania. Powinniśmy ją posiadać, ale posiadanie zbyt dużej liczby informacji, wiadomości na temat danej spółki, waloru czy instrumentu może być jednak jakby niebezpieczne czy złe dla naszych inwestycji, ponieważ będziemy zbyt mocno je analizować. W drugą stronę, oczywiście odpowiadając na to pytanie, zbyt mała wiedza no, sprowadza się do tego też, że możemy posiłkować się bardzo prostymi informacjami, czy to internetowymi, czy prasowymi, które mogą spowodować, że podejmiemy też niedobre decyzje inwestycyjne. Także wydaje mi się, że no najważniejszy pewnie jak we wszystkim jest balans i równowaga, bo bez zachowania tego balansu, no za każdym razem jesteśmy narażeni na błąd.
Słuchając tego, co mówisz i myśląc jeszcze o tym, dochodzę do wniosku, że to pytanie Mogło być lepiej postawione. To znaczy, że to pytanie, które wypowiedziałem, to może nie powinno dotyczyć tego, czy wiedza jest potrzebna, bo rzeczywiście jakaś suma wiedzy zwykle jest potrzebna w czymkolwiek, co robimy w życiu codziennym, ale pytanie lepsze wydaje mi się takie, czy wiedza jest kluczowym czynnikiem sukcesu na giełdzie? Bo my w ogóle mówimy o inwestowaniu, a jak mówimy o inwestowaniu, to nie znam inwestora, który by chciał osiągnąć stratę. Wszyscy dążą do tego, żeby zarobić. Inwestując na krócej, na dłużej, w to czy w tamto, to wszyscy kierują się pragnieniem, żeby osiągnąć zysk na tych operacjach, na tej aktywności, na tej działalności. I to wydaje mi się, że właściwie postawione pytanie powinno brzmieć, czy wiedza jest jakimś ważnym, czy bardzo ważnym czynnikiem, czy jakimś gwarantem, gwarancją może sukcesu tak rozumianego. I moja odpowiedź na to pytanie byłaby taka, że nie, w tym sensie, że to byłby dosyć szkodliwy mit, gdybyśmy mówili, im więcej będziecie wiedzieć na temat na przykład spółek, w które lokujecie swoje pieniądze, tym większe będzie prawdopodobieństwo, że podejmiecie trafną decyzję, trafną mierzoną właśnie tym sukcesem finansowym.
Ja myślę, że tutaj można odpowiedzieć, to chyba jest cytat z Sun Tzu, chęć zwycięstwa jest niczym bez chęci przygotowania się. Także <clears throat> do każdej czynności, do każdego działania, w tym do inwestowania, no warto się przygotować. Przygotować, no posiąść jakąś wiedzę, czy zebrać informacje, które są dostępne na interesujący nas temat. Wydaje mi się, że <clears throat> ten zakres wiedzy, który można zdobyć na temat inwestowania, giełdy, spółek, jest oczywiście, powiedziałbym, niepoliczalny, bo dostępnej literatury, o, chociaż pokażemy inteligentnego inwestora Benjamina Grahama, spółki, książki, które wspominają o tym, jak inwestuje Warren Buffett, na pewno też tutaj zajęłyby pokaźną część biblioteczki. Natomiast wydaje mi się, że to, co jest istotne, jeśli chodzi o tą wiedzę w przypadku inwestowania, to tym, czym ja się posiłkuję, to jest zebranie kilku, ja tu mam w głowie 3, zakresów informacji, z której powinniśmy czerpać. Czyli pierwsze to jest <clears throat> taka analiza fundamentalna, czyli powinniśmy jednak zgłębić branżę, w której dana spółka działa. Zgłębić ją, rozumieć ją, tak jak zresztą Warren Buffett mówił, że on nie inwestuje w nic, czego nie rozumie. No, wydaje mi się, że dzisiaj już może takich branż, których nie rozumie, jest trochę więcej, czy potencjalnie nie rozumie. Ale to pierwsza, czyli taka analiza fundamentalna, czyli znać Otoczenie danej spółki, w czym działa, jak działa, jakie są potencjalne zagrożenia. Druga, wydaje mi się, że też powinniśmy, ale to tylko tak koncepcyjnie, mieć świadomość, jeśli chodzi o taką analizę wskaźnikową, żebyśmy sobie byli w stanie oddzielić te spółki, które są dzisiaj bardzo wysoko wyceniane w stosunku do swojego zysku, czyli tak jak to mieliśmy na przykład w tym piku 2021 roku, czy wcześniej tym internetowym, że jednak to były wyceny kilkadziesiąt razy zysk, no bo to też nam coś mówi o tym, czy ta spółka jeszcze dużo potencjalnie może urosnąć. No i trzeci komponent według mnie, czyli taka też trochę pobieżna, ale jednak znajomość analizy technicznej, czyli potrafimy sobie popatrzeć na wykres i wyciągnąć jakiś wniosek. To jest trochę tak jak w sporcie. Jeżeli któraś drużyna wygrała ostatnich 35 meczów, to prawdopodobieństwo, że wygra kolejny, no jest mniejsze niż jeśli wygrała tylko 2 mecze.
Ja mam taki autożart, że może ja się trochę znam na giełdzie, ale wydaje mi się, że bardziej się znam, a w każdym razie lubię tak o sobie myśleć, że się bardziej znam na psychologii i na motywacjach, jakie kierują nami. I słuchając tego, co powiedziałeś, wydaje mi się, a przynajmniej taką miałbym skłonność, żeby to zinterpretować, że to samo w sobie niewiele daje. To jest moje przekonanie, że to niewiele daje w kategoriach właśnie tego sukcesu giełdowego. Natomiast dlaczego to robimy? Ty robisz, ja robię. Dlaczego to robimy? Dlatego, żeby mieć poczucie kontroli nad rzeczywistością, żeby mieć poczucie kontroli nad swoimi działaniami, żeby mieć poczucie, że nasze działania są racjonalne, a nie przypadkowe, czy w jakichś porywach emocjonalnych. I dlatego patrzymy właśnie na te sprawozdania, na jakieś podstawowe wskaźniki, patrzymy, jak się układały w przeszłości notowania. Sądzę, że to nam daje właśnie to poczucie kontrolowania rzeczywistości, w jaki sposób nas nawet ośmiela do tego, żeby potem dojść do decyzji dotyczących własnych pieniędzy. Ale ponieważ w tym programie mamy taką przypadłość, że badamy zjawisko wielowarstwowo, no to wydaje mi się, że warto, żebyśmy tu może zostawili to ze znakiem zapytania, czy właśnie na pewno jest to ważny czynnik tego sukcesu giełdowego i czy przypadkiem to nie jest głównie do naszego takiego zbudowania się psychicznego i zbudowania tego poczucia, że wiemy, co robimy, prawda? A będziemy na pewno jeszcze rozmawiać nie raz na temat tego, jakie prądy emocjonalne występują na rynku giełdowym i że trzeba je wyczuwać i że prawdopodobnie tam są te ważniejsze czynniki sukcesu. A teraz druga kategoria, czyli czas. Akurat właśnie to dobro, które występuje w ilościach ograniczonych.
Czy czas jest też takim właśnie ważnym czynnikiem? Czyli znowu to lepiej postawione pytanie, nie czy czas jest w ogóle potrzebny, żeby się zająć aktywnością na giełdzie, no bo to rzeczywiście no w takim czy w innym wymiarze czas jest potrzebny, chociaż oczywiście to pytanie sugeruje, czy jakaś większa ilość tego czasu jest potrzebna, prawda? A nie, że coś robimy między jednym a drugim jajkiem na miękko. Ale to lepiej postawione pytanie brzmi, czy jak będziemy poświęcać wiele czasu na analizę, na zastanawianie się, na rozkminianie tematu, aby skończyć podjęciem jakiejś decyzji, albo też podjąć decyzję, że jednak nie zajmujemy żadnej pozycji na rynku, co też jest decyzją, to czy to samo w sobie jest jakimś istotnym gwarantem tego, że zarobimy pieniądze, prawda? Czyli czy powinniśmy zwracać na to uwagę? Czy nie traktujemy tego jakby zbyt lekceważąco, bo przeznaczamy na to właśnie w natłoku różnych zajęć, przeznaczamy na to za mało miejsca w naszym życiu?
Bardzo dobre i trudne pytanie, <clears throat> bo tak naprawdę inwestowanie to jest podejmowanie jakichś konkretnych decyzji. I czy kupujemy makaron w sklepie, możemy wybrać z kilkunastu rodzajów tego makaronu, producentów i tak dalej. Pytanie, czy powinniśmy taką decyzję podejmować w ciągu ułamka sekundy, 30 sekund czy 2 minut. No zawiera jednak w sobie taki komponent bardzo dużej hipotezy i założenia, że znamy pozostałe warunki dotyczące tej decyzji. Także jeśli chodzi o czas przeznaczany na analizowanie, no trudno na to odpowiedzieć, czy powinniśmy poświęcić na dany walor, daną spółkę godzinę, 5 godzin, 10 godzin. Na pewno powinniśmy poświęcić tyle tego czasu, żebyśmy byli pewni swojej decyzji. To znaczy, posiadłem tą ilość informacji, taką wiedzę na dany temat, że uważam, że jestem zadowolony z tego, co wiem. Natomiast ten czas, powiedziałbym, on ma też drugi aspekt, bo poświęcanie oczywiście to jest czasu jedno, ale drugie też myślę sobie, jak poruszyłeś temat czasu, o horyzoncie inwestycji, w sensie ile czasu powinniśmy.
To ten czas w innym znaczeniu, tak.
Czas w innym znaczeniu, ale równie ważny. I <clears throat> tutaj, nie wiem, czy pamiętasz, jakiś czas temu w parkiecie przeczytaliśmy bardzo ciekawą analizę na temat rentowności poszczególnych indeksów z warszawskiej giełdy.
Małe spółki, duże spółki.
Powiedziałbym, że to bardzo, bardzo pouczająca wiedza. Oczywiście też pamiętamy, jak wygląda wykres warszawskiej giełdy za tak naprawdę od samego początku istnienia i to nie wygląda, że tak powiem, tak, jak to <laughs> wygląda na zachodnich rynkach, to jednak jest ciągle poruszanie się w takim bardzo dużym trendzie fluktuacyjnym. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, że czas, jeśli chodzi o horyzont inwestycyjny, okazuje się, że w Polsce inwestując w największe spółki, czy w indeks największych spółek, No to niestety dopiero przy takim bardzo, bardzo długim horyzoncie czasu, bo jeżeli pamiętam dobrze, to było 10 czy 15 lat, to jeżeli włożylibyśmy te pieniądze 10 czy 15 lat temu, to bylibyśmy do przodu. Na mniejszych spółkach ten czas był krótszy, potrzebny do tego, żeby wyjść z inwestycji w cały indeks na plusie. Natomiast odpowiadając na twoje pytanie, no, czas nie jest gwarantem, ani czas poświęcony na analizowanie spółek, ani czas, w którym trzymamy nasze papiery na rachunku. Oczywiście w przypadku rynków zachodnich, jak sobie oglądamy wykresy DAX-a, czy nie wiem, S&P i tak dalej, no to wygląda na to, że tak naprawdę wszystko, co jest średnioterminową inwestycją, przynosi zysk.
Oczywiście te stopy zwrotu, które przytoczyłeś, to jest przy pewnym założeniu stylu inwestowania, to znaczy, że kupujemy i trzymamy długą pozycję przez odpowiedni czas. I ja właśnie myślę bardzo podobnie, może nawet trochę ostrzej, może dlatego, że często spotykałem się z takim twierdzeniem w ramach edukacji, czy edukowania inwestorów, czy prowadzenia jakichś akcji, które miały na celu pokazanie, wytłumaczenie, czym jest giełda i inwestowanie na giełdzie. I jedna z tych takich prawd, które ja ubieram w gruby cudzysłów, mówiła, jeżeli nie masz właśnie odpowiednio wiele czasu, to tak sugerowało, że to tak właśnie trzeba godziny poświęcać dziennie, to w ogóle raczej nie myśl o tym, żeby być inwestorem indywidualnym, tylko daj pieniądze funduszowi inwestycyjnemu, kup certyfikaty inwestycyjne czy jednostki uczestnictwa i oni po prostu będą się tym zajmować za ciebie, bo ty nie masz na to odpowiedniej ilości czasu, tak? Robisz różne rzeczy. No ale gdybyśmy tak mówili, to pewnie na świecie w ogóle, gdybyśmy się do tego stosowali, to pewnie na świecie w ogóle nie byłoby inwestorów indywidualnych, ale nie powiem, że w ogóle by nie było, tylko nie byłoby takich, którzy byliby zadowoleni z tego, że właśnie są inwestorami. To znaczy nie byłoby zadowolonych inwestorów, którzy zarabiają pieniądze, a tacy są i to wcale, wcale liczni. Innymi słowy, w małym podsumowaniu tego, o czym mówimy do tej pory, ja bym powiedział, że byłoby błędem uważać, że zarobienie na inwestowaniu na giełdzie jest funkcją wiedzy oraz jest funkcją czasu. W tym sensie, że im więcej jednego, oczywiście to jest trochę upraszczające, bo to nie chodzi o więcej w sensie jakimś takim skwantyfikowanym, tylko to chodzi o, żeby tego było dużo, ale zarazem, żeby to była wiedza jakościowa, prawda? Czyli im więcej tej wiedzy, im więcej tego czasu, to rosną nasze szanse na to, żeby zarobić na giełdzie. Tymczasem znamy po prostu z praktyki takie sposoby aktywności giełdowej, które polegają na tym, że ludzie podejmują stosunkowo szybkie decyzje, zdając się na W dużej mierze na intuicję, na jakieś przeświadczenie, które się nagle formuje pod wpływem tego, co widzą, jeśli chodzi o sytuację rynkową, czyli sytuację kursową, sytuację wolumenową, czy jakieś informacje docierające z rynku. I czasem się okazuje, że ci, którzy są zdolni do takiej, mają tą taką zdolność decyzyjności, to w efekcie bardziej im się to opłaca niż tym, którzy prowadzą analizy i jakby w sposób, wydawałoby się metodycznie, niezwykle imponujący dochodzą do decyzji, ale na przykład już jest za późno, żeby skorzystać na tej bieżącej sytuacji rynkowej, że jakby to wszystko już jest takie za bardzo przemyślane, za bardzo przeintelektualizowane.
Zgoda, aczkolwiek <clears throat> intuicja czy takie nowe idee, które przychodzą ci do głowy, one nie są niczym innym, tylko efektem twoich wcześniejszych doświadczeń. I tak naprawdę w większości, jeśli pomyślimy sobie o tych największych indywidualnych inwestorach, okej, <clears throat> nazwijmy to intuicją, ale ona bardzo często jest oparta na dużym doświadczeniu giełdowym, dużym doświadczeniu biznesowym, życiowym, jakkolwiek sobie je nazwiemy. Więc wydaje mi się, że to ta intuicja, czy gdzieś możemy sobie powiedzieć szczęście, nie jest absolutnie przypadkiem, bo tu ładnie właśnie w książce Benjamina Grahama jest zacytowany akurat znany trener New York Knicks Pat Riley i on powiedział jedną rzecz. Gdy zdajesz się na przypadek, nagle przestaje ci dopisywać szczęście. I to jednak według mnie ta kwestia intuicji, szczęścia, ona chyba jest trochę przewartościowana, trochę jak powiedzmy bywa przewartościowany, ty masz talent do tego, czy czegoś innego. Także tak, no, wydaje mi się, że to wszystko jednak jest oparte i te wszystkie trzy aspekty, które teraz łączymy, one po pierwsze są od siebie współzależne. Po drugie, jakby myślę, że jakby z czasem nabywamy umiejętności lepszego agregowania wiedzy. 2. Lepszego zarządzania swoim czasem. 3. Lepszego wykorzystywania wiedzy i doświadczenia. Co więcej, wydaje mi się też, że jeśli chodzi o ten aspekt właśnie intuicji czy szczęścia, on jest też oprócz tego, że oparty na wcześniejszych doświadczeniach, to też bardzo często dotyczy tych osób, które oprócz tego, że mają doświadczenia, to mają te doświadczenia pozytywne, czyli 2 razy, 5 razy, 10 razy zrobiłeś coś dobrze, to szansa, że kolejny raz zrobisz dobrze, okej, mniejsza, większa, ale za 11 już to jest na pewno znowu jest większa. Także to jest jedno i myślę, że to Nigdy nie będzie tak, że ktoś przyjdzie i powie, ta spółka tak z niczego, to ona będzie rosnąć, albo ta drużyna wygra mecz, bo tak mi się wydaje. Więc no nie wiem, jakie ty masz doświadczenia, ale ja mam takie, że jeżeli właśnie coś tak się wydaje, że przez przypadek prawie nigdy nie jest, jak się udaje w powtarzalny sposób.
Ale widzisz, ja myślę teraz, że ja intuicyjnie powiedziałem o intuicji, bo chodziło mi tak naprawdę o tę wartość, którą ty wymieniłeś kilkakrotnie, bo oczywiście intuicja według dawnego, dawnego poglądu to jest jakiś tam impuls czy głos na niczym nie osadzony. Tymczasem no, wiele badań pokazało, że intuicja to jest suma całej naszej wiedzy i doświadczenia i przeżyć i stąd twierdzenie o drugim mózgu, który mamy nie tu, tylko tu. I w ten sposób dochodzimy do tego, do tej kluczowej cechy, którą moim zdaniem trzeba mieć jako tę, która rzeczywiście już, można powiedzieć, radykalnie zwiększa nasze szanse na odniesienie sukcesu w inwestowaniu na giełdzie, a mianowicie dochodzimy do doświadczenia jako czegoś, co nie jest tożsame z wiedzą. Przecież, Janku, my tutaj tak rozmawiamy, wydaje mi się, że z wysokim poziomem pewności i zaufania co do tego, co tutaj mówimy, dlatego że wspieramy się na tej cesze, to znaczy na tym właśnie doświadczeniu. I jak ja bym miał komuś powiedzieć, kto by na przykład się pytał, jestem już od 2 lat inwestorem giełdowym i właściwie ciągle nie wiem, co tutaj jest ważne, jeśli chodzi o to moje bycie dobrze przygotowanym, jak ty powiedziałeś, no to ja bym mu stwierdził w odpowiedzi, że nie rób sobie takiego mitu, że jak będziesz studiował albo jak będziesz wiele godzin poświęcał dziennie, to to cię jakby znacząco zbliży do celu. Natomiast zastanawiaj się, poświęć jakąś refleksję temu, co konkretnie robisz, żeby na bazie, żeby je w ogóle, żeby ono się formowało, żebyś je dostrzegł, prawda?
Żeby to doświadczenie cię budowało.
Bo doświadczenie to też nie jest coś takiego, że no ja o tym też niedawno pisałem, bo Olga Tokarczuk o tym wspaniale powiedziała, że doświadczenie to nie jest jakiś tam ciąg czy suma zdarzeń czy wydarzeń. Doświadczenie to jest to, co sobie pomyślimy, jak sięgniemy pamięcią, jak to przemyślimy, jak to jakoś sobie obrobimy w głowie, co z tego wynika, co się właściwie wtedy wydarzyło. To to jest doświadczenie.
Tak, no nie mogę <laughs> jednak nie przytoczyć takiej anegdoty.
W języku angielskim pewnie brzmi ona inaczej, ale po polsku też brzmi dobrze. Kiedy człowiek z pieniędzmi spotyka człowieka z doświadczeniem, człowiek z doświadczeniem zostaje z pieniędzmi, a człowiek z pieniędzmi zostaje z doświadczeniem. Także to też jest istota, powiedziałbym, inwestowania czy prowadzenia działalności gospodarczej, że też trzeba o tym pamiętać. To doświadczenie musicie budować i musi też następować ta nauka, wyciąganie wniosków. Znowu wracając do naszego ulubionego sportu piłki nożnej, wszyscy mówią, przegraliśmy, wyciągniemy wnioski na kolejny mecz. No ale tak to musi działać. Musimy być elastyczni, musimy się uczyć i musimy wyciągać wnioski dokładnie z tego, co robimy, nie zapominając o tych dwóch wcześniejszych, czy trzech nawet elementach, czyli o tym, żeby jednak, tak trochę konkludując, tą wiedzę czerpać ze sprawdzonych i dobrych źródeł, żeby myśleć o tym, czy jesteśmy w stanie, oczywiście nie na zasadzie, <laughs> tak powiem, takiego wishful thinking, ale starać się patrzeć trochę dalej, czyli nie na konkretną spółkę, ale może na całą branżę, dowiedzieć się czegoś, co jakby spowoduje, że spojrzymy na te branże, które dzisiaj są na przykład niedowartościowane albo jeszcze potencjalnie są w takiej fazie totalnie zalążkowej, żeby spróbować zainwestować w coś, w co, tak się to ładnie mówi, szeroki rynek zainwestuje jutro. Jeśli chodzi o to. Jeśli chodzi o czas, na pewno wydaje mi się tak nie przesadzać z tym przeinwestowywaniem czasu w nasze inwestycje, ale zarazem zachowywać ten spokój, w sensie nie bawić się w day traderów i jak to też popularnie się mówi, wysypywać, jak nam, że tak powiem, parę procent ucieknie. Więc mieć ten czas, horyzont inwestycyjny. Dwa, opierać się na tym, co powiedziałeś, czyli doświadczeniu intuicji, ale oczywiście po wcześniejszej analizie tego, co zrobiliśmy. Także to chyba jednak nam spina się w taką ładną konkluzję, że każdy z tych elementów jest szalenie ważny i o żadnym nie możemy zapominać.
Traktując je z pewną ostrożnością, żeby nie popaść w mitologię i też, żeby nie popaść w mit, trzeba powiedzieć, że ja sądzę, nie wiem jaka jest twoja intuicja, ale dzisiaj to może powiedzieliśmy jakieś 3,5% z tego wszystkiego, co można powiedzieć o tym, od czego zależy sukces na giełdzie, tak to nazwijmy.
Ale przed czy po podatku Belki? Bo...
<laughs> Czyli jest to niewielka część, chociaż dobrze nas przygotowuje do tego, żeby naprawdę wziąć byka za rogi w jednej z następnych rozmów, kiedy to zajmiemy się słynną hipotezą efektywności rynku i co to są anomalie giełdowe i jaką rolę w tym wszystkim pełnią emocje, czyli wtedy zaczniemy już, jak sądzę, docierać bardziej do istoty tego zagadnienia, czym jest uwarunkowany sukces w byciu inwestorem giełdowym. A dzisiaj do Państwa mówiło dwóch inwestorów, Jan Szpetulski-Łazarowicz.
I Ludwik Sobolewski.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy Was wszystkich do subskrybowania naszego kanału, w którym, jak widzicie, pojawia się taki wątek giełdowy, który będziemy kontynuować.